Raz, dwa, trzy. Okej, nagrywa się.
Cicho, cicho.
Потому что только смелых уважает высота. Потому что в самолете все зависит от винта.
Trochę cię cicho słychać.
Musiał.
O, uwaga, będę się witał. To jest ten moment właśnie.
O.
Dzień dobry, robimy dzisiaj unboxing pudła, które dostałem od Adaśka i Marcinka.
Siemaneczko, ziomeczki.
Musiał. Więc idę po paczuszkę w tym momencie.
O, nieprzygotowany YouTube. Uuu.
Zamknij mordę.
Uuu, -1, byczku.
-1 byczku. Polecam zostawić
Pudło.
Boks.
Tu jest pudło w tym miejscu. Nie mam czym tego rozpakowywać. Tego chyba nie.
Ale zajebista pizza.
O, patrz, opening. Otwiera to.
To jest drewniany nóż.
Uważaj, lekki towar.
No.
Lekki towar.
<laughs> No, no.
Mam Parkinsona, przepraszam. Idę po jakiś nóż konkretny, bo nożem z Grunwalda tego nie otworzę raczej.
Marcin, teraz możesz się zareklamować. To jest ten moment.
Gorące omuśki w twojej okolicy.
Jak on to wstawi do filmu.
Martwe ciała noworodków. Za pół.
Nie! Wrócił cicho.
Ale seksiak marara. Nice.
Mam nożyczki, więc będzie
Ło.
Też
zajebiście. O, idzie. Nigdy nie odpakowałem paczki. Wysyłajcie mi paczki, widzowie.
chociaż nie wiem, czy...
Będzie bomba, nie?
No masz 5 minut, żeby ją rozbroić.
Nie pisałem się na to. To miał być żarcik śmieszny.
Sam wysłałeś adres.
Adaś, mamy jego adres.
O nie.
Mam jego adres.
Adaś. Mamy.
O, odpakowałem. Ja co tu piszę?
Fajne,
Tajemnicze pudło. <laughs> Litwo, ojczyzno moja. Nie gadasz, to jest cały pan Tadeusz opisany. Panno święta, co jasnej bronisz często. Nie będę tego czytał całego.
Przeczytaj. Odwróć kartkę.
Tak? Lux, przeczytaj dla mamy na odcinku. A, dobrze. <laughs> Litwo, ojczyzno moja, ty się tak zdrowie. Ocenić ten tylko się da.
Ładnie masz czytać.
Dziś piękności twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Wow. Nie czytałem tego dawno.
To największe zostaw na koniec. Bo nawet ja.
Common, Rare, Epic, Legendary. Zobacz set, co możesz o, są jak dropy w CS-ie.
Tak.
Chyba są dwa takie same kolory.
Nie.
O nie!
Marcin!
No, to nie są dragi, prawda?
Zgadnij.
Cicho, nie
Wygląda.
Nie,
pokazuj tego na odcinku.
Oh yeah! O, no nie, to bardzo źle świadczy.
Ej, to chyba nawet ja nie wiem, co to jest.
Oh shit, man.
Adaś, nie wiesz, co to jest.
Ty mnie?
Uwaga, niebezpieczny towar, grozi śmiercią.
Marcin, czy ty mi o tym mówiłeś?
Oh yeah!
Otwieraj.
Mm. <laughs> Będę miał co wciągać. Dzięki za dostawę, panowie.
Teraz chyba już wiem, co to jest.
A ja nie.
Chyba.
A czy to jest prezerwatywa?
<laughs>
Dobra, jebać to.
Tylko ostrożnie, bo wiesz, bo jak pęknie, to słabo ci widzę.
Dobra. To mogę mieć alimenty.
No właśnie.
O.
A widziałeś podpis?
Kartka ci spadła.
<laughs> For small pipi. Marzyłem o tym, dziękuję. Ała, kolana mnie bolą.
Można.
<laughs> Chłopcu mikrofon wypadł. To chyba powinna być zlepek niefortunnych zdarzeń podczas otwierania paczki.
Agonia jest jak Jezus.
12.
Okej, mam to.
Ej, Marcin, a co zrobiłeś z resztą folii bąbelkowej?
Nie twój interes.
Co jest? Kto to pakował?
Dwie wieże. Ej, Marcin, następnym razem kupujemy...
Czas na wielką bestię.
Uważaj.
O nie!
Uważaj.
Uważaj, żeby ci nie uciekło. Myślisz, że czemu dałem priorytet na paczkę? Bo tam coś żyje.
Moje dziecko?
Nie.
Tak, no tak trochę.
Pamiętaj, że to się tyczy z jakąś twoją dramą.
Jaką dramą?
To jest bardzo związane z tobą.
Nie zdziw się, jak będzie to nasrane.
Coś tam się sypie.
Legendary.
O mój Boże.
A to stresujący moment.
Okej, odwracam się. Coś wam to mówi? <laughs>
<laughs> Ta radość.
Nie gadaj, czekaj.
Radość w jego oczach.
O nie! Płatki!
W taki właśnie sposób pozwoliliśmy ci ciągnąć twoją dramę do końca. Wygrasz ją.
Nie gadaj, że to są płatki legitnie. Oj.
Nie wiem, to będzie nasrane teraz.
No, tego się boję właśnie, nie? Fajnie.
Teraz możesz robić płatki jak pro.
Okej, podsumowując tą przepiękną paczuszkę, polecam. Subskrybujcie Adasia i Marcinka. To co, za jaki czas umrę?
Zostało ci 30 sekund jeszcze, wiesz?